dwunastego maja Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek i Położnych. Jednak tego dnia pielęgniarki z całej Polski nie miały powodu do zadowolenia. Zamiast świętować, protestowały. W Lublinie taki protest odbył się na Placu Litewskim.
Przyszedł już ten czas, że pielęgniarki zaczynają wychodzić na ulicę i domagać się i walczyć o swoje prawa, między innymi też i o prawa pacjentów, żeby mieli zagwarantowaną opiekę na najwyższym poziomie.
Jesteśmy tutaj ze względu na to, że nasza grupa zawodowa jest niedoceniana zarówno finansowo, jak pod względem zatrudnienia w poszczególnych oddziałach i placówkach. Jest nas zdecydowanie za mało. Nie możemy na poziomie tego zatrudnienia zapewnić bezpieczeństwa pacjentom. Oczywiście niedoszacowane są nasze płace, nie jesteśmy doceniane w Polsce tak jak za granicą, nasze wykształcenie, doświadczenie.
I właśnie z tych powodów pielęgniarki postanowiły egzekwować swoje prawa.
Przede wszystkim chcemy, aby nasz zawód został wpisany do systemu, tak jak mają to inne grupy zawodowe zrobione. Chcemy, aby nasze warunki pracy się poprawiły i warunki płacy oczywiście, bo nie ukrywamy, że za te pieniądze w tej chwili już się nie da pracować. Praca jest bardzo ciężka, bardzo odpowiedzialna, nas jest coraz mniej, nie jesteśmy w stanie zapewnić takiej opieki, jaką byśmy chcieli naszym pacjentom.
Przyszłość nasza na pewno wiąże się z poprawą warunków naszych, no i poprawą opieki dla pacjenta, zapewnienia opieki dla pacjenta, bo w tej chwili już, no niestety, ale w wielu jednostkach pacjent po prostu opieka jest na granicy bezpieczeństwa. Jeszcze chciałabym zaznaczyć, że pracujemy niejednokrotnie na dwóch, w dwóch miejscach. Wypracowujemy miesięcznie dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt godzin.
A wypracowane godziny, zdaniem pielęgniarek, są nieadekwatne do ich zarobków. Sprawdziliśmy. Średnia miesięczna pensja tej grupy zawodowej nie przekracza dwóch i pół tysiąca złotych. To nic w porównaniu z wynagrodzeniem pielęgniarek za granicą.
Wiemy, że bardzo duży odpływ naszego personelu jest na zachód, ze względu na to, że tam są bardzo dobrze wynagradzane pielęgniarki i położne. W związku z tym dzisiaj chciałyśmy pokazać, że tutaj w kraju, jeżeli nas nie zatrzymają, to my również wyjedziemy. A to chyba nie jest dobre rozwiązanie dla naszego systemu zdrowia.
Jestem pielęgniarką anestezjologiczną i, i, i mogę wyjeżdżać na anestezjologię i e, tysiąc, otrzymuję tysiąc funtów na relokację, dwadzieścia osiem tysięcy funtów rocznie e, brutto. E, to są, to są zarobki plus dodatki sześćdziesiąt procent dodatkowo za pracę w niedzielę i święta, trzydzieści procent za pracę W soboty i, i dyżury nocne. Oprócz tego jest możliwość, są to tylko trzy dyżury dwunastogodzinne w tygodniu i oprócz tego mogę dodatkowo sobie dorabiać na innych oddziałach.
Statystyki nie pozostawiają złudzeń. W Polsce na tysiąc mieszkańców przypada pięć i dwie dziesiąte pielęgniarki. W innym kraju Europy, takim jak Szwajcaria, jest ich już szesnaście. Właśnie dlatego pielęgniarki chcą zmian. Jeśli sytuacja nie ulegnie poprawie, zapowiadają bardziej radykalne działania.
Ja osobiście właśnie otrzymałam y, informację zwrotną od y, firmy rekrutującej do, y, jako pielęgniarka anestezjologiczna do Szpitala Uniwersyteckiego w Oksfordzie. I już, natychmiast. Nie jestem gotowa w tej chwili wyjeżdżać i nie chciałabym tego zrobić.
Ale?
Ale jeżeli sytuacja się nie zmieni i myślę, że nie jestem odosobnionym przypadkiem w tym, w tym względzie, bo wiele jest nas w takiej sytuacji, po prostu skorzystamy z ofert firm zagranicznych i wyjedziemy z Polski.
Jeżeli nic się nie zmieni, to grozi to strajkiem takim ogólnopolskim we wrześniu. No i może wtedy rząd się zreflektuje, tylko oby nie było to za późno.